Cześć, witajcie w nowym odcinku. Tu Agata, jest ze mną Asia, z którą współtworzymy AI Business Studio.
Hej, dziś bierzemy na warsztat AI Act, czyli unijne rozporządzenie o sztucznej inteligencji.
To pierwsze w Europie tak szerokie prawo regulujące AI. Unia Europejska postawiła na tak zwane antropocentryczne podejście, czyli takie, w którym technologia ma służyć człowiekowi, a nie odwrotnie.
W przeciwieństwie do Stanów Zjednoczonych, które stawiają na wolny rynek i tempo innowacji, czy Chin, które koncentrują się na strategicznym wykorzystaniu AI w rozwoju państwa, Unia Europejska mówi wprost: AI musi być bezpieczna, etyczna i transparentna.
AI Act to rozporządzenie, więc obowiązuje bezpośrednio w całej Unii. Reguluje projektowanie, wprowadzanie na rynek i stosowanie systemów AI, zakazuje niektórych praktyk i dzieli systemy według poziomu ryzyka, od minimalnego po wysokie, które wiąże się z największymi obowiązkami.
I co ważne, mówi o tym, kogo to dotyczy, bo zakres podmiotowy jest bardzo szeroki. AI Act obejmuje przede wszystkim dostawców, czyli twórców, producentów i podmioty, które wprowadzają systemy AI na rynek, ale także dotyczy użytkowników, czyli tych, którzy takie systemy stosują w swojej działalności.
Przykładowo dostawcą może być polski startup, który tworzy algorytm do analizy CV kandydatów albo chatbot rekrutacyjny. Może to być też duża spółka technologiczna z USA, która oferuje platformę generatywną, na przykład model językowy udostępniany klientom w Unii Europejskiej.
A użytkownikiem będzie na przykład agencja HR, która wykorzystuje ten system do selekcji kandydatów, albo bank, który stosuje AI do oceny zdolności kredytowej. To samo dotyczy uczelni, które używają systemów do automatycznej oceny prac studentów, czy sklepów internetowych korzystających z rekomendacji AI.
I tu ważna rzecz, AI Act działa eksterytorialnie. Jeśli system AI wpływa na osoby znajdujące się w Europie, przepisy mają zastosowanie nawet wtedy, gdy organizacja ma siedzibę poza Unią Europejską. Czyli na przykład amerykański dostawca modelu AI używanego przez klientów w Polsce też musi przestrzegać AI Act.
Poza zakresem zostają kwestie bezpieczeństwa narodowego, wojskowego użycia AI czy prac badawczo-rozwojowych. Akt nie zmienia też zasad RODO ani ochrony prywatności, a osoby fizyczne korzystające z AI wyłącznie prywatnie, czyli na przykład do generowania grafik dla siebie, są wyłączone z tych obowiązków.
Żeby jednak wiedzieć, do kogo dokładnie to prawo się odnosi, trzeba zrozumieć, co Unia Europejska uważa za system AI.
Według definicji z AI Act, system AI to system maszynowy zaprojektowany do działania z różnym poziomem autonomii, który wnioskuje na podstawie danych wejściowych i generuje wyniki. Na przykład predykcje, rekomendacje, decyzje czy treści, mogące wpływać na świat rzeczywisty lub wirtualny. Cechy kluczowe to wnioskowanie i zdolność adaptacji po wdrożeniu.
Czyli nie chodzi o każdy program komputerowy, ale o taki, który potrafi się uczyć i reagować na dane. Dlatego na przykład zwykły kalkulator nie jest systemem AI, ale system analizujący dane klientów i przewidujący ich zachowania już tak.
A na końcu procesu legislacyjnego Unia dodała jeszcze kategorię modeli AI ogólnego przeznaczenia, czyli tak zwane General Purpose AI Models. To takie modele, które nie mają jednego celu, tylko mogą być wykorzystywane do wielu zadań, na przykład generowania tekstu, obrazu, analizy czy kodu.
Czyli to na przykład ChatGPT czy Gemini, duże modele trenowane na ogromnych zbiorach danych. W AI Act przewidziano dla nich osobne obowiązki, zwłaszcza gdy istnieje ryzyko systemowe, czyli duży wpływ na inne systemy lub użytkowników. Ale o tym szerzej porozmawiamy już w kolejnym odcinku.
Czyli podsumowując, AI Act definiuje, co to jest system AI i model ogólnego przeznaczenia, określa, kogo obejmuje, od dostawców po użytkowników, także spoza Unii Europejskiej, i wyłącza prywatne, niekomercyjne zastosowania.
Dzięki, że byliście z nami. Subskrybujcie AI Business Studio i bądźcie gotowi na erę odpowiedzialnej sztucznej inteligencji. A jeśli jesteś przedsiębiorcą, który tworzy AI, odezwij się do nas. My pomożemy Ci przygotować się do wymogów AI Act i wdrożyć je w praktyce. Do zobaczenia.